Witajcie drodzy widzowie. <clears throat> Jesteśmy na Podlasiu, na granicy polsko-białoruskiej. W okolicach Bobrowników, w okolicach miejscowości Gobiaty. Jak widzicie, mamy tu znaki informujące o przejeździe kolejowym, krzyż świętego Andrzeja, informujące o torach. Torów nie ma już dawno. Znaki zostały. Jak myślicie, dokąd prowadzą te tory? Tak, tory prowadzą oczywiście na Białoruś. Pogoda jest piękna. Chciałem przyjechać w to miejsce już tydzień temu, ale padało, więc odłożyłem wyjazd na obecny weekend. Tutaj sobie ktoś mieszka. Tu są tory w stronę Białegostoku, jeszcze zostały. A w ogóle jestem w tym miejscu, bo jeden z widzów proponował właśnie wizytę tutaj. Ja tu oczywiście kiedyś byłem, natomiast nigdy nie nagrywałem. To dlatego widza, który chciał tutaj coś nagrać. Jak się domyślacie, idziemy w tamtą stronę. Wzdłuż tych torów idziemy do granicy. Pies szczeka. Sąsiedzi już zaalarmowani, więc pewnie zaraz ktoś podjedzie. Jakiś patrol. No ale cóż, idziemy dalej. O, tu widzicie tory. Jeszcze po naszej stronie są. Po stronie białoruskiej są zdemontowane. Ale miejsce, miejsce ciekawe, bo jest brama, jest napis po rosyjsku. Zaraz tam dojdziemy. Jeszcze mamy kawałeczek. Już przeszliśmy od tamtąd sporo. To jest droga dojazdowa patrolu Straży Granicznej. Za tym nasypem tam jest pole, więc tamtędy na pewno nie jeżdżą. Tutaj droga jest wyjeżdżona, mają łatwiej. O, tory nieużywane od lat. Na Białoruś u nas zostały. Po białoruskiej stronie już zdemontowane. Idziemy dalej. No, jesteśmy prawie na miejscu. Jak widzicie, ta brama wjazdowa do Krainy Szczęśliwości. Kamera, kamer. Chyba turyści tu wyczyniają różne cuda. W ogóle to przed chwilą mijałem grupę rowerzystów, która sobie siedzi. O, tu niedaleko. Bardzo ładny rejon. Aha, jest tutaj czujnik ruchu. No cóż, dalej nie będziemy podchodzić, żeby nie wzbudzać alarmu niepotrzebnie. Stąd dosyć dobrze widać.
Jest polski słupek, jest białoruski. Tak to wygląda, sami widzicie. Na pewno turyści tu wyczyniają różne cuda, dlatego miejsce jest tak okamerowane. Być może przechodzą na stronę białoruską po tym moście. Wchodzą na bramę. No ale my nie będziemy tego robić. A, a tak to wygląda. O, rowerzyści już się zbierają. No, wyglądają prawie jak używane te tory. Ale już niestety nie są. No dobra, to co, jedziemy dalej. Brama jest ciekawa, ciekawa instalacja. Cokolwiek można zobaczyć po białoruskiej stronie w końcu. Jakiś budynek. Tu się nie zmieniło nic od lat. Taki pagórkowaty teren. Tamtą drogą na pewno patrole jeżdżą. Rzeczka Świsłocz zarośnięta. Tak to wygląda, widzicie. No cóż, jedziemy dalej.